Powiem Wam, że jak myślę o tym, na czym jeszcze można oszczędzać, to myślę, że można oszczędzać na ogrzewaniu. E, szczególnie jak się mieszka e, w bloku. I nie mam tutaj na myśli tego, żeby...
Że sąsiedzi cię grzeją, a ty nie?
Tak, że sąsiedzi, bo to jest nieuczciwe po prostu. Trzeba tam mieć jakąś taką temperaturę, która sprawia, że wszyscy mają minimum porówno. <laughs> E, tak przynajmniej ja uważam. Ale e, ja się zawsze dziwię ludziom, którzy zimą, wczesną jesienią, zimą, nie? Potrafią po prostu w domu mieć tak ciepło, że za oknem śnieg, wieje, burza, a oni sobie bluzeczka na ramionczkach, krótkie spodenki, zero skarpeteczek i w mieszkaniu upał. Ja się zawsze zastanawiam, że po co? No bo tak naprawdę po pierwsze my potrzebujemy tych e, cykli przyrody, tak, no bo one są. Po co gdzieś tam tracić tą odporność, jak w domu się grzejemy, potem wychodzimy i na zewnątrz e, jest zimno. A dwa, że to jest właśnie takie trochę przepalanie tych e, możliwości takich grzewczych, tak? No bo nie potrzebujemy się aż tak grzać. Jak jest zimno, to od tego są swetry, trochę cieplejsze ciuchy, nie?